Witam Państwa, jesteśmy na Placu Wyzwolenia na Nikiszowcu. Zabytkowa dzielnica, tu mamy kościół. Na szlaku beboków. Szukamy, szukamy, gdzieś tu zaraz powinien być wózeczek typowo ten, o, i mamy bebok Wincynt. Tak to się oto prezentuje, że Wincynt. I tutaj mamy Nikiszowiec, osiedle robotnicze, perła architektury budownictwa społecznego, wybudowane na początku XX wieku według projektu George'a i Emilii Zlimanów na zlecenie spółki George van Giesens Erben. Rozporządzenie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.